Uważam, że wokół pasji można bardzo dużo zbudować. Wokół właśnie twórczości dziecka, zainteresowań dziecka i co na ten temat mówi nauka?
O pasji?
Tak, o pasji.
Oj, proszę pani, o pasji nauka zaraz powie, bo wiem, że pani doktor Beata Kunat z Uniwersytetu w Białymstoku od wielu lat badając pasję, szykuje pracę habilitacyjną, czyli będzie monografia o pasji.
O pasji.
No ma pani rację, no rzeczywiście pasja to jest to coś, co może być podstawą każdego procesu edukacyjnego. Wykryć u dziecka zainteresowanie, które może stać się pasją, ale zdrową pasją, tak?
Mhm. Oczywiście, tak.
Bo wie pani, że pasja może być zdrowa i może być chora, może być pewną konfabulacją i takim uporczywym, chorobliwym zajmowaniem się czymś, jak na przykład ci hejterzy, prawda, internetowi.
Tak.
Natomiast ta zdrowa pasja to jest co to jest? To jest no, wybitne zainteresowanie czymś tam, połączone z uzdolnieniami, ale z wytrwałością, cierpliwością, mimo porażek. Ja w swojej ostatniej takiej książce poradnikowej ABC Kreatywności poświęciłem, hasła są właśnie A jak asocjacje, B jak bariery, poświęciłem rozdziały takim kwestiom jak W jak wytrwałość, U jak upór na przykład, bo się badania pokazują, że dziecko, które osiąga sukces w dorosłym wieku, to nie jest tylko dziecko uzdolnione gdzieś w jakiejś dziedzinie, tylko takie, które jest pełne pasji.
Mhm.
Więc to jest cierpliwość, wytrwałość połączona no, z chęcią próbowania, z chęcią odbywania pewnych prób. Mówimy o tych próbach jako pogłębione ćwiczenia. Wie pani, ile trzeba takich ćwiczeń zrobić, żeby w muzyce, w tenisie, czy zostać wybitnym?
Nie wiem.
No proszę pani, jest taki wzór właśnie. Zawsze nauczycielom, jak o tym mówię, to kiwają głową, że rzeczywiście tak jest.
Mhm. Mhm.
Badania pokazują, zwłaszcza takiego szwedzkiego, pracującego w Stanach Zjednoczonych psychologa Andersa Eriksena, 10 tysięcy godzin.
Mhm.
Że wzór na wybitną twórczość, to wybitny sport, wybitną jakąś tam osiągnięcie w jakiejś dziedzinie, to jest 10 tysięcy godzin pogłębionych ćwiczeń, co oznacza 3-4 godziny dziennie przez 10 lat. No to teraz niech pani powie rodzicom albo dzieciom, że jak chcesz być wybitną tenisistką, malarką, no a skrzypaczką czy pianistką to już osobliwie zawsze, no to musi dziecko ćwiczyć tyle a tyle. Musi być pasja, no musi być ta pasja do tego grania, do próbowania, bo inaczej to dziecko nie stanie się wybitnym. Są wyjątki w muzyce, w szachach i w matematyce. Natomiast badania wielkie, ogromne, również w Polsce prowadzone, pokazują, że to, co pani mówi i co jest bardzo trafne, że jak wcześniej się wykryje u dziecka, które chce grać na skrzypcach trzeci, czwarty rok życia, Uzdolnienia specjalne i ta chęć, motywacja taka, która pełna jest właśnie tego zaangażowania i pasji, no to to jest warunek sukcesu rzeczywiście. No i to teraz co powinien pedagog szkolny taki jak pani robić? No powinien patrzeć z rodzicami w porozumieniu, no które z tych dzieci mają zainteresowania, czym się interesują i które z tych zainteresowań może przerodzić się w prawdziwą pasję. No ale skoro rodzice odpowiadają, że nie wiedzą, czym się dziecko interesuje, a nauczyciele, proszę zapytać nauczycieli, prawda? Więc teraz tak, wracamy do tej rzeczy, którą warto nauczycielom mówić. Tak, wykrywamy zainteresowania, uzdolnienia i tak dalej. Wiemy, że bez tej pasji, zaangażowania, wytrwałości, cierpliwości, 10 tysięcy godzin ćwiczeń nie będzie wybitności. To powinniśmy o tym informować, szkolić z tego tak naprawdę, bo wiedza naukowa na tyle już dostarcza tych danych, że to już sportowcy wiedzą, trenerzy wiedzą o tym. Natomiast ilu nauczycieli wie? Prawda? Znaczy posmutniała pani, widzę, tak?
To trochę posmutniałam, tak, bo myślę, że to jest taka no, wizja bardzo dalekiej przyszłości. W momencie, kiedy będziemy gdzieś budować na pasji i faktycznie inwestować w te dzieci energię, czas, tak, tym bardziej, że to jest zaangażowanie bardzo wielu osób, bo jedno to jest praca dziecka, zainteresowanie, jego ewentualny talent, a drugie to jest jednak wsparcie ze strony nauczycieli, pedagogów, systemu i rodziców.
No ale wie pani, to pewnie jako matka, jako nauczycielka pani wie, że istnieje jeszcze niebezpieczeństwo z drugiego bieguna, mianowicie przeciążone dzieci.
To jest bardzo szeroki temat. <laughs> Przeciążone dzieci, tak. I obserwuję to na co dzień.
Tak.
Obserwuję to na co dzień w pracy, tak. Dzieci, które nie mają czasu na swoje pasje właśnie, na swój, no nawet na czas wolny po prostu, na odpoczynek, na nudę, która może być w ogóle bardzo kreatywna, tak?
Ale na relaks, odpoczynek, na nudę. Tak. Tak, tak.
Która może być w ogóle potencjałem do tego, żeby tworzyć rzecz. Nudzę się, to muszę coś wymyśleć.
Tak. Wie pani co, no nawet już się mówi, jak zwykle jest jakieś zjawisko, musi być nazwane przez psychologów.
Mhm.
Mówi się o przeciążeniu dzieci, ale mówi się o odporności, wie pani, psychicznej dziecka, które z angielskiego prowadzone jest na basen, z basenu na tenis, z tenisa na język francuski, że już organizm, psychika broni się przed nowymi bodźcami. Już nic nie przyjmuje, dziecko jest zmęczone uporczywie i to też jest niebezpieczeństwo, bo matki, głównie matki, bardzo chcą dobrze dla takiego dziecka, wykrywają wcześniej zainteresowania, uzdolnienia i prowadzą na coraz to. Rzeczywiście no, powinni umożliwić dziecku próbowanie różnych rzeczy, żeby to dziecko tę swoją karmę, tą swoją ścieżkę odnalazło, tylko że przesadzają drugą stronę. No przecież są anegdotyczne historie dotyczące tego, że dziecko jeszcze się nie narodziło, a już A już jest zapisywane do tego, a nie innego przedszkola, czy na taki czy inny kurs, prawda?
A już ma za punkty.
No nie przesadzajmy w tą drugą stronę, czyli ten złoty środek, ten umiar, relaks, odpoczynek dla tego dziecka, które no, w czasie tej nudy może jakąś mądrą myśl wymyślić, prawda, czy pytanie.
Zapoznając się z jednym z Pana wykładów, zwróciłam szczególną uwagę na myśl Neila Postmana. I teraz posłużę się tutaj notatkami, ponieważ on rozumiał mądrość jako zdolność dostrzegania problemów, a co za tym idzie, kluczowymi elementami kształcenia do mądrości powinno być rozwijanie świadomości psychologicznej, społecznej i politycznej dotyczącej efektów wprowadzania nowych technologii. No i teraz mamy sytuację szkoła w pandemii, szkoła w zdalnym nauczaniu. I jak to się tak naprawdę ma, ta myśl Postmana, do tego, co możemy wyciągnąć z tej edukacji zdalnej. Ja wiem, że to nie jest wątek zakończony, ja wiem, że to jest bardzo świeża sprawa, ale pewne przemyślenia już mamy, bo to jakby nie patrząc trwa rok, ponad rok właściwie, więc możemy już pewne pierwsze refleksje budować.
No, są pierwsze badania, które pokazują niebezpieczeństwa, ale też walory tego nauczania. Ja mogę tylko powiedzieć, co z moich rozmów i obserwacji no, dotyczących studentów wynika. Ja byłem bardzo zaskoczony, jak pytałem no, duże rzesze studentów, magistrantów swoich, jakie są plusy i minusy uczenia się zdalnego i przeważały plusy. I byłem zdziwiony, bo myślałem, że ten brak komunikacji bezpośredniej, reakcji, no, krótko mówiąc, brak okazji do empatycznego spotkania, że to będzie głównie dostrzeżona wada, ale nie. Się okazało, że pewne korzyści takie typowo komunikacyjne, lokalne czy inne, no, siedzi student sobie i pije kawkę, prawda, i słucha wykładu, że one są dla nich istotne, one są ważne, nie tracą czasu, a poza tym wcale mniej nie robią niż za normalnego nauczania. Myślę sobie, że to dotyczy również dzieci w szkołach podstawowych czy średnich, że obarczone wieloma obowiązkami musiały wykonywać więcej zadań i rozliczać się z tych zadań. Bo tak to przyszły do szkoły, siedziały przygotowane czy nieprzygotowane, jakoś udało się przesiedzieć. No teraz wielu nauczycieli żądało wykonania nie tylko z matematyki, ale z różnych innych przedmiotów, no właśnie tych projektów, wykonywania pewnych zadań. Ja byłem zdziwiony, jak ponad 200 osób na moim wykładzie 4 zadania zaliczeniowe bardzo szybko mi dostarczyło. Nigdy tak nie było. Ja na Teamsie zobaczyłem, że te ponad 200 osób, prawie wszyscy w terminie się znaleźli. To były zadania twórcze takie, ale wymagające, zwłaszcza jedno, wymagające przemyślenia spraw. No i byłem zadziwiony, nigdy nie miałem takiej efektywności w tym zakresie. Więc pewnie są, jakby powiedział pewien były prezydent, plusy dodatnie i ujemne, tak, z tego wszystkiego. Natomiast jakby sięgając do Postmana, o którym pani zaczęła, to on mówi, żeby każdą technologię traktować nieufnie.
I żeby zadawać pytania tej technologii takie, co to rozwiązuje, jakie problemy, jakie nowe rodzi.
Zadamy takie pytania edukacji zdalnej?
Wie Pani co, tak, no zadajemy, już są badania, które pokazują niebezpieczeństwa, między innymi no, takie fizyczne skutki tego czegoś.
Mhm. Mhm.
Już nie mówię o otyłości dzieci, o skrzywieniu kręgosłupa, ale o braku zajęć z WF-u, prawda?
Mhm.
Złe odżywianie, no, poza tym siedzenie przed szkłem wielogodzinne.
Mhm.
Ja wczoraj spędziłem 6,5 godziny i muszę wyjść wtedy, żeby zobaczyć zieleń, żeby zobaczyć świat, bo już mroczki przed oczami. No to są te negatywne skutki. Postman mówi tak, jak pojawiały się telefony komórkowe, smartfony czy inne, to zadaj sobie pytanie, jakie nowe problemy to rodzi.
Mhm.
No i się okazuje, jest najnowsza książka profesora Spitzera Manfreda, tego demencji cyfrowej pod tytułem Epidemia smartfonów, który no, alarmuje cały świat. Jakie są po wielu latach już używania smartfonów przez dzieci okropne skutki tego nadużywania. Nie tylko dotyczące otyłości, ale dotyczące wzroku, dotyczące również sposobów myślenia, że to nie służy właśnie smartfon, posługiwanie się smartfonem i pewnie tabletem, nie służy rozwojowi mózgu dzieci i tam tych operacji mózgowych, ponieważ dziecko, które przesuwa na tablecie czy na smartfonie palcem, nie jest w stanie głęboko przetwarzać w mózgu informacji. On tak twierdzi. Nawet wtedy, kiedy naciskamy, kiedy manipulujemy rączkami coś tam, to tam się w mózgu coś odbywa. Te synapsy rzeczywiście tam się jarzą. Natomiast polemizują ze Spitzerem niektórzy uczeni, wtedy, kiedy przesuwamy, to przetwarzanie mózgowe jest bardzo płytkie. A musi być głębokie, żeby ten mózg i myślenie i wszystkie procesy się rozwijały. Ja się zgadzam ze Spitzerem. Jeśli, nie wiem, dwuletnie dziecko dostaje smartfon, albo je, widziałem takie obrazki, je posiłki wyłącznie przy włączonych bajkach właśnie na tym czymś i przesuwa, już umie to robić, no to niedobrze, proszę pani, jest. Mhm. I teraz idąc do tego zdalnego nauczania, tak, widzi pani te dzieci zapatrzone w smartfony, prawda?
Mhm.
Nie wypuszczają z rąk.
Mhm.
W czasie Wigilii nawet, w czasie świąt. Nie wypuszczają z rąk. I teraz cały czas siedzą przed ekranami, to myślę sobie, że to, co Państwo powinniście zrobić, to wyjść z dziećmi w świat. Poza smartfonami, poza tymi no, jakimiś elektronicznymi środkami. I to myślę sobie, że teraz to, co nas czeka, to przywrócenie dzieci no, naturze.
Ale czy dałoby się na przykład wykorzystywać jednak tą nową technologię, to co świat nam oferuje, bo świat będzie postępował do przodu, on się będzie rozwijał, będzie co chwilę coś nowego, prawda?
Tak.
Bo to ma do siebie cywilizacja po prostu, tak?
Tak.
Natomiast czy my możemy to równoważyć, wykorzystywać w sposób właściwy i kiedy ten punkt właściwie osiągniemy, tak? Bo to też mamy takie tendencje ze skrajności w skrajność.
Wie pani co, ja myślę w ogóle, że chyba ta zaleta tego nauczania zdalnego, którą nauczyciele dostrzegli, ja też, to to, że oni nie są jedynym źródłem informacji dla uczniów, nauczyciele. Że bardzo szybko uczniowie pozyskują informacje potrzebne do lekcji, do czegoś tam, z innych źródeł. I to chyba uwierzono w to i teraz nie będą serwować tyle informacji, oczekiwać od uczniów też powtarzania tego czegoś, co w podręczniku czy gdzieś. To chyba jest pozytywny ten aspekt, bo nagle nauczyciele zobaczyli, że tych źródeł informacji jest tyle, no a pani wie przecież, że niektórzy nauczyciele no, wcale nie byli za pan brat z technologiami cyfrowymi, a teraz jak się musieli nauczyć, to się okazuje, że pewne rzeczy, które robili do tej pory, nie wiem, ręcznie czy jakoś tam, no można zrobić i szybciej, i sprawniej.
Mhm.
No to dobrze. Ja cały czas apeluję również do swoich studentów, że technologie cyfrowe i te wszystkie rzeczy to jest środek, to jest medium. Pomiędzy nauczycielem a światem, ale tylko medium, a to nie jest cel. Wiadomo, McLuhan powiedział, że no technologie, cel staje się środkiem. No niestety Postman też tak twierdził. I teraz myślę sobie, to co możemy nauczycielom powiedzieć, to że to nie są, zwłaszcza tym nauczycielom informatyki czy innym, to nie jest cel nauczania, cel edukacji, cel życia. Tylko środek do czegoś większego, do czego? No być może do mądrości, do tworzenia, do dociekania czy do czegoś. To ma być pomocne, a nie ma być celem naszego oddziaływania.
I myślę, że płynnie przejdziemy do ostatniego pytania, a mianowicie, tak, płynnie przejdziemy do ostatniego pytania, a mianowicie jak uczyć mądrości przez internet?
Przez co?
Przez internet.
Nie pamiętam, który to z dziennikarzy powiedział jakiemuś innemu dziennikarzowi, który mu zadał pytanie, że na to mądre pytanie, dziękuję za to mądre pytanie, proszę o następne. <laughs> Tak, nie, wie pani co?
<laughs> Okej. Mhm.
No to jest trudna sprawa, ponieważ mądrości uczymy poprzez bezpośrednie doświadczanie, prawda?
Mhm. Mhm.
Jeśli tak, powiemy tak, jedno kółeczko mądrości to jest wiedza, wiedza o świecie, wiedza faktograficzna, musi być podstawa. Ale druga jest wiedza proceduralna, wiem jak.
No to jednej i tej drugiej wiedzy przez internet możemy uczyć, prawda? No jak są grupy dyskusyjne inne, to tej trzeciej wiedzy, myślenia refleksyjnego, krytycznego również możemy uczyć. Nie hejterskiego, nie takiego nienawistnego. Mogą być przecież grupy dyskusyjne i takie są, widzę nieraz, choć nie ma mnie na Facebooku i na żadnym tam społecznościowym, to być może takie dyskusje, które tam się odbywają, temu też służą. A więc wtedy możemy powiedzieć, że internet też może służyć. Zapoznaniu się z wiedzą taką, faktograficzną, wiem, że, wiem jak, ale też krytyczną, to jest okej. No natomiast chyba nie zastąpi tego czegoś istotnego, mianowicie tego kontaktu z prawdziwym człowiekiem i z no, odpowiadaniem na jego pytania, choć niby tego rodzaju komunikacja odbywa się w internecie.
Czyli można skończyć taką konkluzją, że edukacja to relacja?
Nie wiem. Tak, tak. Można tak. A poza tym, wie pani, ja też jeszcze użyję takiej metafory, którą zawsze używam, że uczenie przez internet, obojętnie czy mądrości, czy o tych orzęskach nieszczęsnych, to tak jak lizanie lodów przez szybę. No trzeba wyjść, jak pani wie, do lasu, trzeba wyjść do świata, bo inaczej to się nie da. Mhm. Powiem pani taki na koniec może taki przykład, kiedy ze studentami byłem w Filharmonii Krakowskiej i dziewczyna, która pierwszy raz była w Filharmonii, jeszcze żył Krzysztof Penderecki, 9. Symfonia Beethovena była wykonywana. Nie było już biletów na fotele, zajęliśmy przed fotelami miejsca i w finale 9. Symfonii Beethovena, kiedy Oda do Radości jest śpiewana, która jest hymnem Unii Europejskiej, 100-osobowy chór, 80-osobowa orkiestra i studentka mi potem powiedziała, że ona nie wiedziała, która była pierwszy raz właśnie na tym koncercie, że muzyka może aż tak brzmieć. Ona tam przeżyła szok estetyczny, szok symboliczny. Zobaczyła, że ta muzyka potężna no, ma taki charakter, ma takie brzmienie. Wie pani, że stała się melomanką? Taki pozytywny szok powodował, że zapisała się właśnie gdzieś tam do klubu Filharmonii Łódzkiej i ja ją spotykałem właśnie w Filharmonii. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ takie przeżycia no, wymagają bezpośredniości. To się nie da. Żadnego streamingu, żadnego, nie wiem, zapośredniczego przekazu doznać takiego przeżycia. Ona doznała szoku pozytywnego i to tylko w lesie, to tylko na koncercie, to tylko poprzez właśnie bezpośredniość.
Takie żywe obcowanie.
Tak.
No cóż, bardzo dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję.
Niezwykle inspirująca i mam nadzieję, że wielu nauczycieli i nauczycielek wyciągnie dla siebie mnóstwo inspiracji. Raz jeszcze dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja również dziękuję.